Siemanko, K S W siedemdziesiąt sześć dzisiaj na tapecie z głównym daniem Rajewski Parnasse, oczywiście aplikacja forBET. Lecimy z typowaniem. Kazieczko Barrio. Słuchajcie, myślę, że tutaj jest typowa konfrontacja strikera z grapplerem. Barrio, pomimo tego, że nie jest najefektowniejszym zawodnikiem, jest solidnym, solidnym, takim żmudnym e, <laughs> zawodnikiem, ale wygrywającym i to, i to się liczy ogólnie efekt końcowy. Efekt końcowy zazwyczaj u, u, u Barrio jest, jest e, pozytywny dla niego, więc, e, więc robi to całkiem nieźle, ale konfrontuje się dzisiaj, dzisiaj w sobotę z, z Maćkiem, który jest naprawdę niezwykle mocnym strikerem. E, trenuje w topowym klubie i myślę, że tam nie brakuje mu sparring partnerów e, ze stylem podobnym do Barrio, czyli dążącym do obaleń, do klinczu. Myślę, że będzie na to przygotowany. Nie obstawiłbym, że wygra przed czasem, obstawię po prostu, że wygra Maciej Kazieczko, ale, ale nie zdziwię się, jeżeli wygra tą walkę przed czasem, tak jak powiedziałem, zacznie ciosami, skończy w parterze. E, tajemnicą nie jest, jak ta walka będzie wyglądała. Barrio będzie unikał stójki, Maciej wręcz odwrotnie. E, myślę, że Maciej wygra tą walkę. Zuriko z Antunem, słuchajcie, no to jest walka e, tak samo, coś, coś podobnego, tylko Zuriko jest mega efektownym e, zapaśnikiem, trenujący, e, trenujący w Łodzi. E, Antun, były mistrz. E, Racicia chyba styl każdy zna, no nie jest tak samo, nie jest może efektowny, e, ale naprawdę, naprawdę ciężko, ciężko, ja nawet jak rozmawiałem, pamiętam po walce z Damianem Stasiakiem, ciężko spod niego, spod niego wysiąść, zaciska tak samo jak Sebastian Przybysz, też miał, też miał te same problemy. A Zuriko, pomimo swojego doświadczenia, też myślę, że będzie miał, bo ten wzrost nie jest, nie jest powiedziane, że łatwo się walczy właśnie z takim niskim zawodnikiem e, z mega cardio. Tak czy siak, bardzo wyrównana walka, moim zdaniem Zuriko wygrodzi z niej zwycięsko. E, Odzimkowski, Fadipe, szybko. Wierzę w Alberta, mam nadzieję, że się... Wiemy, jaki jest problem z Albertem. Jeżeli Albert wejdzie dobrze w walkę, jeżeli Albert będzie tym samym Albertem, co na treningach, jest w stanie pokonać każdego. Jeżeli, jeżeli coś się zadzieje w szatni przed wyjściem złego, no to może być różnie, ale ja wierzę, że wyjdzie ten Albert, którego, którego, którego uwielbiamy oglądać i wygra tą walkę. Mikrea Szadziński, też wyrównana walka. Gracjan miał ostatnio urodziny. Myślę, że zrobi sobie dobry prezent. Wygra tą walkę przed czasem, przepraszam. E, kolejna walka. Marek Samociuk, takie objawienie troszkę K S W. Szybko typ, wygrywa walkę. Brian Chuj. <laughs> Nie, śmiesznie, śmiesznie brzmi, ale, ale efektownie wszedł e, Brian nam do, do K S W z, Artur, z Arturem Szczepaniakiem. E, też szybki typ. Brian Chuj wygrywa tą walkę. Myślę, że nawet może być to rozstrzygnięcie przed czasem. Kolejna mega ciekawa walka. Brese z Pawlakiem. Słuchajcie, no to jest, to jest chyba było trzech rywali dla Pawła, więc nie miał zbyt łatwych przygotowań.
Mega ciężki pojedynek dla Pawła Pawlaka. Naprawdę jest, będzie miał bardzo ciężko. Chociaż to jest ta podobna sytuacja jak z Albertem. Uwierzcie mi, że Paweł Pawlak od lat na sali prezentuje się zupełnie inaczej. On się prezentuje bardzo dobrze w ostatnim czasie na walkach, ale uwierzcie mi, że to nie jest jeszcze ten Paweł Pawlak z, z sali przygotowawczej i to chyba cała Polska taka na backstage'u wie od lat, że Paweł ma papiery na po prostu światową czołówkę i, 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 i myślę, że akurat tutaj w walce z Tomem, który walczy dosyć zachowawczo, myślę, że jak Paweł od razu wejdzie w rytm walki, to po prostu Tom przegapi moment, kiedy, kiedy ta walka zacznie mu uciekać i Paweł, jeżeli mając, mając już tą jedną rundę w kieszeni, myślę, że tą drugą też dogra. Będzie bardzo bliska walka, ale wygra ją Paweł Pawlak, w co mocno wierzę i, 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 i tego Pawłowi życzę, chociaż tak jak mówię, nie będzie łatwo i ta walka może iść naprawdę w dwie strony. Jeżeli ktoś, ktoś nie jest tutaj przekonany, to kurs na Toma jest bardzo podobny, więc możemy, możemy, możemy tutaj na dwie strony obstawić. Ja obstawię na Pawła. Kolejna walka, Bartosiński, Kaszubowski. No, jeżeli ta walka będzie trwała w stójce cały dystans, no to wygrywa albo jeden, albo drugi, ten, który trafi, bo jak wiemy, jeden i drugi ma z czego uderzyć. Ale moim zdaniem, no wiemy, Dawid Popowski przygotowuje Adriana. Wiemy, jak mocne zapasy, jak mocne ma zapasy Dawid, jak mocne zaczyna mieć Adrian, miksować to stójkę razem z zapasami. Adrian, ta stójka jest naprawdę, nie jest, nie jest mega techniczna i na czysto bokserskim pojedynku ja myślę, że przegrałby z wieloma, ale Adrian, kiedy dodaje swoje zapasy, swoje, swoją niesamowitą siłę do tych wszystkich akcji, e, jak zaczyna to miksować, to już wtedy ta stójka jest jego niebezpieczna. Dlatego tyle osób y, przegrało z nim przed czasem. Tutaj myślę, że nie będzie... Przez to, przez to, że Adrian ma te zapasy, mam wrażenie, że ta walka wyjdzie w ten sposób, że Adrian będzie mocno napierał, będzie używał tych zapasów, żeby trochę zamaskować tą swoją stójkę. Gdy Krystian zacznie bronić tych obaleń już tak coraz, coraz, yy, coraz, że tak powiem, śmielej spuszczać te ręce na dół do tych wybron, to wtedy Adrian będzie atakował górę jednak w tej stójce i, i mam wrażenie, że tak ten pojedynek troszkę będzie wyglądał. Oczywiście cały czas Adrian musi uważać, bo Krystian ma z czego uderzyć. To nie jest osoba, która się sama przewraca yy, po, po pierwszym obaleniu, więc, więc roboty tutaj będzie dużo, ale mam wrażenie, że będzie taki, taki wygląd walki. Wiecie, a jeżeli ciągle się boisz jakiegoś obalenia, ktoś na ciebie, ktoś na ciebie ciągle prze, obala, obala, no to w pewnym momencie ta twoja stójka już nie jest taka dobra i musisz ciągle uważać na te obalenia, a ta osoba, która obala, jednak ma, jednak ma taką łatwość w tym i ta stójka nie musi być idealna, ale jest skuteczna. I myślę, że tak tutaj będzie. Adrian wygra tą walkę. Parnasse Rajewski. E, słuchajcie, no nie ma się co oszukiwać. Sebastian nie jest faworytem kompletnie. Tak naprawdę można powiedzieć, że przez większość jest rzucony na pożarcie. E, ja myślę, że to będzie...
Nie wiem, czy, nie wiem, czy pamiętacie walkę Parnasse'a z, z Łukaszem, czyli bratem Sebastiana. Ja ją analizowałem, bo bardzo często, bo, bo nawet, nawet rozmawiałem, pamiętam, przed walką Wrzoska z Parnasse z Łukaszem, jakieś, jakieś może, może podpowiedzi z niego, bo był jednak w, w tym oktagonie z, z Saladinem. E, słuchajcie, tu ja nie wykluczam, że Sebastian może zaskoczyć. Sami wiecie, że daje się, daje się, e, daje się trafić Parnasse, tak jak w walce z Torresem. Myślę, że ten, po tej walce z Torresem troszkę ten jego błysk e, przez, przestał aż tak błyszczeć, jest troszkę bardziej uważny. Jeżeli naprawdę, ja bym się zastanowił nawet, czy, czy Sebastian naprawdę nie ustrzeli Parnasse'a. Oczywiście jest to, jest to, nie, nie, jest to plan, że tak powiem, na dziesięć procent z tej walki, ale, ale może być tak, że Sebastian naprawdę go ustrzeli. Ogólnie obstawiam Saladin Parnasse. Myślę, że, że tą walkę wygra, wygra przez decyzję, ale kompletnie nie zdziwię się, jak Sebastian wygra tą walkę przed czasem. I, i, i naprawdę na pewno bym, na pewno na, na, na tym drugim kuponiku bym obstawił, że Sebastian wygrywa tą walkę przed czasem i, i, i też bym Wam tak radził zrobić. Pamiętajcie, dwa, trzy kupony najlepiej tak się gra, bo najbezpieczniej, e, więc myślę, <laughs> myślę, że to będzie dobra droga. No to co, trzymamy kciuki i widzimy się za tydzień. Pamiętajcie jeszcze, moja żona walczy. Nie będę tego typował, e, bo i tak już się za mocno stresuję, więc bez typów na U F C, ale trzymajcie kciuki i do zobaczenia.